Witam Państwa serdecznie. Kolejny program z cyklu Przesłuchanie. Dzisiaj gościmy panią Łucję Ptaszyńską z Fundacji Pomorska Fundacja Ekoenergetyczna.
Pomorska Fundacja. Tak jest.
Witam Panią serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Gerbatowska.
I Krzysztof Węcki. A poza fundacją y, zajmuje się Pani też y, ekologią na naszym tutaj lokalnym podwórku, prawda, kościerskim.
Również.
Y, I właśnie Pani założyła y, facebookową grupę Kościerskie Dymy.
Tak jest.
Dlaczego? Dlaczego ona działa?
Tak jest. Dlatego, że jest ogromny problem zadymiania, zatruwania ludzi, nas samych, siebie i, i środowiska, czyli gleby i wody. Od wielu lat przez nas samych.
Przez nas samych.
I to jest znamienne. To jest to, jest, to, jest to, co powinniśmy zrozumieć.
I na tej grupie właśnie y, y, publikowane są zdjęcia y, tak, kominów, z których wydobywa się ten gęsty czarny dym w Kościerzynie.
W zasadzie trudno powiedzieć, że są publikowane, nie tylko. Akcja powstała no, na, właściwie z inicjatywy naszej, ale również z inicjatywy wielu mieszkańców. Dlatego, że ten problem dostrzegli różni mieszkańcy <clears throat> i, i trzeba go rozwiązać. I któregoś wieczoru wracałam przez Kościerzynę, po raz kolejny dusiłam się, po raz kolejny zasłaniałam dziobek szalikiem i, i od razu usiadłam do, do komputera, powiedziałam koniec, dzisiaj, dzisiaj rozpoczynamy. Usiadłam do komputera, nauczyłam się, bo, bo pierwszy raz zakładałam jakąś tam grupę na Facebooku, udało się i proszę sobie wyobrazić, że w ciągu niecałej godziny sto pięćdziesiąt osób zjawiło się. Wtedy wiedziałam już, że, to, że, że po prostu idziemy dalej.
Mamy stację monitorowania powietrza, która no, czasami swoimi pomiarami przeraża. Można tak powiedzieć, bo myśmy akurat w trakcie tego sezonu grzewczego zerkali na te pomiary i no, czasami były one gorsze niż w Krakowie, gdzie mówi się, że to miasto w zasadzie jest takim flagowym przykładem zatrutego powietrza przez między innymi właśnie kominy, tak, dymiące.
Tak, to prawda.
Po co ta stacja w takim razie?
Stacja,
Skoro nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o poprawę powietrza.
no nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje. Natomiast problem jest ogromny i ten problem jest rozwiązywany już przez, przez wiele lat, ale nie jest rozwiązany. My zakładamy, zakładamy, że ten problem trzeba rozwiązać, a nie tylko rozwiązywać.
Ma Pani na to złote lekarstwo?
Um, Mam? Mam.
To niech się pani podzieli.
Jestem, jestem przekonana, dlatego tą, tą akcję rozpoczęliśmy. Złote lekarstwo to jest zaangażowanie nas wszystkich. Czyli, czyli zgodnie z zasadą chcesz, chcesz coś zrobić, to skup się na tym i zaplanuj działania i potem je wykonaj.
A jakie to są działania? Na przykład powiedzmy, jeżeli ktoś jest, znajdzie na przykład o, swój dom na zdjęciu na tej stronie i zobaczy, że <clears throat> może po raz pierwszy przekona się, że jego dom, z jego domu rzeczywiście wydobywa się z jego komina ten gęsty dym, to co powinien zrobić?
Mhm. Proszę Państwa, zakładamy, że nie będziemy ludzi straszyć i nie będziemy celowo wytykać palcem danego komina. Robimy zdjęcia dymów i kominów różnych po to, żeby ludziom pokazać, uświadomić, co się z tym dymem dzieje. Oczywiście zaopatrzymy wszystkich zainteresowanych w wiedzę, co to jest, co, jaki jest skład dymu i jakie są skutki tego dymienia. A zdjęcia dymów robimy po to, żeby pokazać właśnie, jak ten dym kładzie się na ziemi, dokąd on leci, po to, żeby pokazać, że, te dymy, że tymi dymami my sami się trujemy i trujemy nas, naszych sąsiadów i glebę wokół naszego domu, albo trochę dalej, w zależności od wysokości komina.
I co zrobić rzeczywiście, jeżeli jest taki problem, na przykład u mnie w domu, to co powinnam wtedy z tym zrobić?
Przygotowaliśmy akcję. To jest, niektórzy mówią, że, że trudna sprawa, niektórzy mówią, że się nie da. Zgadzamy się, że, że jest to akcja, którą trzeba dokładnie przygotować i zaangażować wielu mieszkańców, ale uważamy, że się da. Dlatego, że, że no, tak w rozmowach no, ustaliliśmy, że, że dymy, Przede, przede wszystkim to, co czujemy od razu, to dymy śmierdzą, trują i kosztują.
Ale nie każdy dym jest taki sam, tak?
Nie każdy dym, to w zależności oczywiście od składu paliwa, od składu tego, co palimy, yy, zależy efekt.
To z czego, z czego właśnie to wynika? Ale nie każdy dym, z tego co widać po tych kominach, jest taki sam. Niektóre są gęste, niektóre są bardziej rzadkie, niektóre są ciemne, niektóre są szare.
Tak. Tak.
Z czego to wynika?
Tak jest. Tak jest. Nauczymy się dokładnie tych dymów, żeby je dokładniej rozróżniać, ale wiadomo, że, że efekt spalania, czyli dymy, zależą od paliwa, które spalamy i od warunków spalania, czyli w zasadzie najbardziej od temperatury. W tych niskich temperaturach powstają szkodliwe związki, te koszmary, którymi, które, które nas trują.
No ale to generalnie, jeżeli mówi Pani o jakości paliwa, to wynika z tego, że jakość, im tańsze paliwo, tak, tym gorsze paliwo, gorszej jakości paliwo.
Co wkładamy do pieca?
Ale generalnie ludzie no, chcą oszczędzać, tak, i kupują to tańsze paliwo ze względów oszczędnościowych.
Yy, tak, tak, a, tak.
No, nie ma się co oszukiwać tutaj. Czy na to też jest jakieś rozwiązanie?
Mhm, mhm. Oczywiście wiedza. Trzeba wiedzieć, że wartość opałowa, czyli energia, którą z paliwa uzyskujemy, to zależy od tego paliwa, od jakości paliwa, a nie od, nie od ceny. To, to, to
Czyli nawet najtańszy węgiel da się jakby poprawnie spalić?
Ta, tak, tak, gdybyśmy, gdybyśmy mieli piec, który, który spala paliwo w odpowiednio wysokich temperaturach, ale takich pieców nie mamy.
Idąc za tym tokiem rozumowania?
E, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Aha, to też jakby odpowiednia technologia spalania. Czyli w normalnym, zwykłym piecu, paląc najgorszej jakości paliwem, zawsze będziemy jakby e, zatruwali to powietrze.
E, tak, bez, bezwzględnie tak.
Tak?
E, a poza tym nie opłaca nam się spalać paliwa w tych, w tych piecach, które mają sprawność spalania około pięćdziesiąt procent, no bo, bo wtedy pięćdziesiąt procent nam ucieka z dymem i, i z naszej kieszeni pieniążki
Tylko kto ma zapłacić za tę modernizację?
za tę modernizację. Ja tu...
No bo patrząc z perspektywy jakby tego użytkownika, tak?
Mhm.
No nie ma na przykład tej słabej finans- e, e, sytuacji finansowej, nie ma na modernizację tego kotła, nie ma programów dofinansowujących modernizację typu, tego typu źródeł, ponieważ Kościerzyna jedynym programem, który wspomagał ewentualnie ta, takie zadanie, była Kawka, która za em, likwidację źródła niskiej e, emisji e, darmowo e, jakby pozwalała podłączyć się do sieci ciepłowniczej miasta, ale to jakby było coś za coś, tak?
Mhm. Tak. Dofinansowanie. Panie redaktorze, na to mamy też rozwiązanie. Przede wszystkim zaczęłabym od siebie, żebyśmy przestali mówić o takim roszczeniowym podejściu, że aha, no nie zmienię mojego pieca, nie, nie zmienię moich, nie zlikwiduję moich koszmarnych dymów, ponieważ nikt mi nie dopłaca. My odpowiadamy, odpowiadamy za nasz dom, za nasze ciepło i my jesteśmy zobowiązani, zobowiązani tak, tak spalać paliwa, żeby nie truć mieszkańców. Nie wolno. Po prostu siedem przykazań, tak, siedem grzechów głównych, przykazania Boże, no i przepisy prawne również o tym mówią. Więc od tego zacznijmy, że postarajmy się, a my dostarczymy taką wiedzę, takie informacje, które pomogą rozwiązać to w miarę, w miarę tanio i całkiem tanio. Wcale to nie... To, chcemy obalić mit, że jeśli dymisz, to tanio, nie dymisz, to drogo. Ten mit obalimy, jestem przekonana.
No ja chciałabym jeszcze z tej praktycznej strony, bo widziałam, że na przykład namawiała Pani w internecie na zainteresowanie się spalaniem odgórnym. Co to znaczy? Co to za technika?
Tak. Tak.
To ten złoty środek, o którym cały czas mówimy tutaj.
Też, też, ale nie tylko, bo złoty środek to zaczęłabym od y, przede wszystkim, ale świadomość, wiedza i świadomość, bo wiedza to za mało.
Świadomość?
Trzeba sobie uświadomić, że, że to się właśnie nie opłaca. Czyli ciepła kurtka y, na dom, ocieplenie domu, czyli zmniejszenie zapotrzebowania, to jest klucz sprawy. Czyli jeżeli zmniejszymy zapotrzebowanie, y, ocieplimy budynek odpowiednio i tutaj też dużo można by mówić, bo to nie jest tylko kurtka. Jak jest zimno, to kurtka, czapka i buty, prawda? My często ocieplamy nasze budynki z zewnątrz, zapominamy o dachu. Ogromne ilości ciepła idzie z natury fizyki, idzie do góry. Więc trzeba koniecznie dach ocieplić, Dom od góry. Oczywiście trzeba ocieplić dom od dołu, jeśli nie jest ocieplony, bo również ucieka nam dołem i to jest podstawa. A, a potem, a potem na drodze od spalania do właśnie wykorzystania tego ciepła wszystkie, wszystkie miejsca, gdzie ucieka ciepło, gdzie są straty i trzeba je dokładnie przeanalizować.
A to spalanie?
Czyli od źródła ciepła, czyli tego, tego kotła i tutaj można popali, po, poprawić spalanie, spalanie odgórne. Krótko mówiąc, wytłumaczę.
Nie zapala się od dołu, tylko od góry.
Tak, czyli, czyli zwykle palenisko by, mamy na dole i na to palenisko nakładamy paliwo, węgiel, drewno yy, i inne paliwa. I wtedy jak yy, temperaturka się podnosi, to powyżej jest jeszcze zbyt niska, żeby się spaliły wszystkie gazy, w związku z tym te gazy yy, ulatują do komina i nas trują. Jeśli zrobimy to odwrotnie, czyli od góry palenisko, na dole mamy paliwo zimne, węgiel, drewno czy cokolwiek, i u góry palenisko, to ten ogień, temperatura penetruje w dół, te niskie temperatury są tutaj na dole i gazy przelatują przez ten ogień i się spalają i, na, i, i, i czysty, no ale ogromna.
I widać różnicę wtedy?
No.
A powiedziała Pani, że było od razu duże zainteresowanie właściwie tą grupą. To znaczy, że ona przynosi efekty? Rzeczywiście tak. Dzięki niej jakieś osoby zmieniły swój sposób palenia, sposób myślenia na ten temat.
Tak, oczywiście, że tak. Już są, już są sukcesy takie, takie namacalne. To znaczy, wiele osób się zapisało do grupy, dlatego że rozumie problem i też im to przeszkadza. Natomiast bardzo ciekawe zdarzenie nastąpiło, bo ja sama mam mnóstwo zdjęć dymów, ale również ludzie przysyłają mi te zdjęcia. I pokazałam na przykładzie jednego budynku, jak kładzie się dym wokół tego budynku. Nawet nie wiedziałam, czyj to jest budynek. I proszę sobie wyobrazić, że odezwał się właściciel. Najpierw był oburzony, że tutaj publikujemy jego, jego, jego budynek. Ja tutaj na marginesie chcę, chcę od razu powiedzieć Państwu, że, że prawo nie zabrania nam fotografować budynków, dymów. Także absolutnie, no, bo słyszałam już, już takie, takie treści, że
Bo pewnie nie wszyscy są zadowoleni, wiadomo, jak zobaczą swoje zdjęcie swojego domu w takim negatywnym kontekście w internecie.
oczywiście, oczywiście. To nie, tak, tak. Komin to nie są dane osobowe, tak? <laughs> Więc, więc absolutnie nie jest to zabranione. Natomiast, tak jak powiedziałam, zgłosił się, odezwał się pan. Najpierw był oburzony i to przez kilka dni, ale potem się okazało, że, że, że powiedział, oj, spróbowałem tego spalania odgórnego i to wychodzi. I potwierdził to, to właśnie w odpowiedzi na Facebooku. Także jest on kapitalnym przykładem na to, że na początku się buntujemy, ale potem, potem jak zaczynamy, to, to oczywiście muszą być mądrzy ludzie, prawda? Mądrzy i, i zaangażowani i chętni do zmiany.
Widziałam też niektóre komentarze niezbyt przychylne, bo Pojawiły się nawet takie insynuacje, że może to jest jakieś lobby, które założyło tą stronę, które właśnie próbuje przekonywać do swoich własnych interesów, na przykład handlujące innymi źródłami energii.
Tak.
Jak pani to skomentuje?
Tak, to znaczy tak, może od tyłu. Nie mamy, nie ma, nie mamy chyba, nikt z nas nie ma nic przeciwko temu, przeciwko zarabianiu pieniędzy, prawda? Natomiast nasza akcja Kościerskie Dymy powstała już w dwa tysiące czwartym, szóstym roku. Wtedy prowadziliśmy jako Kaszubskie Stowarzyszenie Ekologiczne, mogę pokazać ten plakat.
Mhm.
Wtedy powstał plakat Kościerskie Dymy i okazuje się, że on jest ciągle aktualny i że będziemy go dalej promować. Wówczas no, jesteśmy prekursorem wprowadzenia siatek szmacianych do sklepów. dwa tysiące czwarty, szósty rok, to już wtedy.
Czyli szeroko, szeroko pojętej ekologii.
To nie jest po prostu pierwsza inicjatywa, tak, tej grupy.
Tak, tak, tak. Absolutnie nie, absolutnie tych inicjatyw.
Ale wróćmy jeszcze do tych kominów, bo świadomość władz miasta też jest taka, że trzeba coś z tym zrobić i robi się. W zeszłym roku podłączono ponad, wyłączono ponad chyba sto siedemdziesiąt właśnie źródeł niskiej energii, podłączając te budynki niskiej emisji, podłączając te budynki do sieci, miejskiej sieci ciepłowniczej.
Tak. Niskiej emisji.
No jest ta stacja pomiarowa, tak, robimy obwodnicę, czyli wyprowadzamy część ruchu um, poza Kościerzynem, bo nie, nie da się ukryć, ale te stojące samochody w centrum niestety też nam zatruwają to powietrze.
Tak. Też. Tak, oczywiście, że tak. Mhm.
W związku z tym, co jeszcze? Bo mówi Pani jakby tutaj o, o, o jednej rzeczy, czyli o spalaniu odgórnym. Czy to faktycznie, jeżeli wszyscy zaczęliby pod, od, palić w ten sposób, to co, pod, podniosłoby się jakość tego powietrza w Kościerzynie?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałam, nie można powiedzieć, że nic nie zrobiliśmy, bo robimy. Władze również robią, również dzieją się do działania, ale efekt jest jeszcze niewystarczający. Nie chcemy się truć, prawda?
Mhm.
W związku z tym przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, zidentyfikować te, te nasze kominy i zaplanować działania. To będą różne działania, dlatego że, tak jak powiedzieliśmy, trzeba zlikwidować straty od źródła spalania, czyli nie tylko źródło ciepła, to spalanie odgórne, albo są, są też inne rozwiązania i, i, i też je, je przekażemy mieszkańcom, nie tylko spalanie odgórne.
A
A potem, potem na drodze do, do budynku sieć ciepłownicza, w zależności od tego, czy, czy to źródło ciepła jest poza budynkiem, czy w budynku. W naszych domach mieszkalnych no to w budynku, ale, ale Kospec na przykład to, to sieć ciepłownicza, czyli, czyli likwidacja strat. I potem sieć już wewnętrzna, czyli odbiór tego ciepła, jakie to są kaloryferki, jak, czy, czy, czy jest ona szczelna. Jeżeli zlikwidujemy te straty, to zlik- możemy zlikwidować ponad pięćdziesiąt procent energii, którą podgrzewamy no, otoczenie wokół domu. Nie chcemy, nie chcemy podgrzewać powietrza przecież wokół budynku, tylko chcemy podgrzewać powietrze w środku, prawda?
I o to, co jest w środku. I o tym wszystkim, rozumiem, będzie można usłyszeć podczas konwersatorium, które się odbędzie w przyszłym miesiącu.
Tak, tak. Tak jest. Tak jest. Z, wspólnie z Sanepidem, z panią dyrektor Grażyną Grajnkę już ustaliśmy wstępny plan.
gdzie i kiedy?
Już powiem właśnie. No, za, Pierwsze zadanie to zaprosiliśmy dobre towarzystwo do, do działania i, i zapraszamy wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców Kościerzyny do tej akcji. I już przyłączył się właśnie oczywiście burmistrz miasta Kościerzyna, pani, z panią, panią burmistrz rozmawialiśmy i, i już, już mamy potwierdzenie. Kospec, Koseko w tej chwili, tak, również się przyłączyło.
Koseko. Mhm.
Starostwo, jeszcze nie mamy potwierdzenia na piśmie, ale mamy taką nadzieję. Zaprosiliśmy Kościół księdza, parafię Zmartwychwstańców, również jeszcze nie mamy.
Który też słynie z tego dymiącego komina.
Mamy nadzieję, że się przyłączy i, i, i będziemy wspólnie rozwiązywać ten problem. Wcale nie jest drogo, proszę księdza, nie musi być drogo. I zamierzamy zaprosić przedsiębiorców i szkoły. I wówczas po konwersatorium, o którym za chwileczkę powiem, uaktualnimy plan działania. Mam nadzieję, że zidentyfikujemy kominy. To brzmi tak groźnie, ale, ale myślę, że to jest dobry, dobry sposób, bo część ludzi y, rozwiązuje sama problem. To jest, myślę, że dziesięć do dwudziestu procent. Y, Pozosta- dziesięć, kolejne dziesięć procent to, to, to w ogóle się nie, pewnie nie przyłączy, nie będzie chciało, y, a pozostałe sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent to, to my wszyscy. Może tak, może nie i, i liczę na to, że się przyłączą, że jak dostaną do, dobre rozwiązanie, to się przyłączą.
Powiedzmy więc kiedy i gdzie to spotkanie.
Tak. Pierwsza duża akcja to właśnie konwersatorium. Ustaliliśmy dwudziestego piątego kwietnia w ramach obchodów Międzynarodowego Dnia Zdrowia. Będą działania na rynku kościerskim. Niespodzianka, jeżeli już mamy potwierdzenie, mam nadzieję, że, że, że uda się wykonać właśnie pokaz spalania odgórnego. Zaprosimy również firmy i zapraszamy firmy, które mają w swoim, w swoim, w sprzedaży swoich produktów właśnie piece, które spalają paliwa, ale na poziomie gazu, bo to nie tylko gaz, gazem możemy osiągnąć wielkości spalania dziewięćdziesiąt procent. Również te zwykłe nasze piece, mamy producenta, który ze zwykłych naszych pieców uczyni cudeńko i, i, i nie przesadzam, także, także i też wcale to nie jest drogie.
Czyli kiedy?
No, dwudziestego piątego kwietnia i wówczas po, po tej, po, najpierw akcja na rynku, a potem w sali Szopińskiego będzie konwersatorium, przekazanie wiedzy.
dwudziestego piątego kwietnia. W sali Szopińskiego? Zapraszamy Państwa, wszystkich chętnych, którzy chcą włączyć się w tą akcję ochrony powietrza w Kościerzynie dwudziestego piątego kwietnia na Kościerski Rynek, a naszym gościem była pani Łucja Ptaszyńska, inicjatorka akcji Kościerskie Dymy na Facebooku.
Tak jest.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Marta Grzebatowska.
I Krzysztof Węcki.